Dzień dobry. Okoliczności studyjne nieco inne niż zazwyczaj, ale jest temat do przegadania. To znaczy, wróciły do nas karty z Becketta i możemy podsumować pierwszy etap prac z Astrają. To znaczy, pokażę wam dzisiaj, jakie oceny przewidywaliśmy, a co faktycznie dostaliśmy, jakie są różnice i co w związku z tym. To znaczy, jakie robimy dalsze kroki. Nie powiem wam jeszcze dzisiaj, jakie karty wyślemy w październiku, ale to żadna tajemnica, że kolejny etap naszego projektu to po korekcie, którą zrobiłem już i wam o niej opowiem, wysyłka kolejnych kart. I powiem wam zupełnie szczerze, jesteśmy całkiem blisko, a może nawet bardzo blisko pozytywnego rozwiązania. Ale wnioski na sam koniec. Zaczynamy.
Then, yeah, yeah. From the first run, we were learning calibrating.
Jeżeli nie wiesz, czym jest projekt Astraja, czyli nie widziałeś albo nie widziałaś pierwszego filmu, to warto to nadrobić. <laughs> Ja wrzucę w opisie filmu albo gdzieś tutaj e, link do, do tego pierwszego filmu. Teraz tylko powiem w skrócie. Projekt Astraja jest projektem, który ma pozwolić nam wstępnie oceniać karty kolekcjonerskie za pomocą sztucznej inteligencji, w tym przypadku jest to chat G P T. Polega to na tym, że jeżeli mamy jakąś kartę wyciągniętą u nas w breaku, czy w ogóle jakąkolwiek kartę, to przez system zdjęć i specyficzny system oceny właśnie wewnątrz czatu G P T, system ma ocenić, w jakim stanie jest karta. My przyjęliśmy, że karty wysyłamy do Becketta, dlatego że ma cztery kategorie ocen, czyli więcej danych, więcej informacji, i przyjęliśmy, że system może mylić się na tym etapie, na którym byliśmy, o zero przecinek pięć w kategorii oceny. Czyli jeżeli dana karta da, dostała ocenę dziewięć w Astrai, to kiedy wróciła ona z Becketta, zadowalający poziom błędu był wtedy, kiedy ta karta była oceniana na osiem i pół lub dziewięć, czyli idealnie, lub dziewięć i pół, czyli odchylenie zero przecinek pięć w jedną lub drugą stronę, ale z tym założeniem, że lepiej, żeby Astraja była krytyczna, to znaczy jeżeli jest idealna ocena, czyli dziewięć równa się dziewięć jest super, jeżeli jest ocena zero przecinek pięć w dół jest ok, jeżeli jest ocena do góry trochę gorzej, jeżeli jest różnica plus jeden lub więcej, wtedy jest źle, wtedy musimy to skorygować. I po to był pierwszy etap, zrobiliśmy swój model w czacie G P T, wysłaliśmy karty do Becketta i teraz jesteśmy na etapie, kiedy porównaliśmy dane, które mieliśmy na wejściu, które wróciły z Becketta i co my z tym możemy zrobić. Więc jeżeli ten temat jest trochę tajemniczy, to musisz odrobić tamtą lekcję i zobaczyć pierwszy film. Jeżeli już to widziałeś, już to widziałaś, to zostań teraz, bo będę właśnie pokazywał, jakie oceny wróciły z Becketta i co nam tak naprawdę z tego wyszło. To znaczy, co myśleliśmy, że będzie, co dostaliśmy i co w związku z tym. Idziemy dalej.
Karty będę pokazywał w tej samej kolejności, czyli zaczynamy od karty Nikoli Jokicza. I jak widzicie, jest tutaj złota etykieta, co oznacza, że ta karta dostała ocenę dziewięć i pół. Przygotowałem dla każdej z tych kart taką tabelkę, którą teraz widzicie i postaram się sprawnie opowiedzieć, co w związku z tym. I zobaczcie, centering tej karty Astraea oceniła na dziewięć. Jest to odchylenie w skali pomiaru i Becketta o minus zero przecinek pięć, czyli jest to ta granica dopuszczalna, bo centering według Becketta tej karty to dziewięć i pół. Corners, czyli nasze rogi, Astraea oceniła na osiem i pół. Natomiast mam nadzieję, że ten wiatr wam nie przeszkadza, ale jest cudownie. <laughs> Postanowiłem nagrać to na zewnątrz. Wracając do tematu. Rogi ocenione na osiem i pół. W przypadku Becketta i tego, co realnie dostaliśmy, jest to dziewięć, czyli znowu odchylenie w minus zero przecinek pięć. Jest to dopuszczalny błąd na tym etapie. Krawędzie dziewięć, dziewięć i pół, znowu takie samo odchylenie o zero i pół, czyli ona jest krytyczna w tym przypadku, ale to, co jest niepokojące, to powierzchnia. Astraea, czyli my oceniliśmy tą kartę na siedem i pół. Przypominam, ta karta była tak oceniona, ponieważ ma dwa print line. Print line, to tylko żeby doprecyzować, to nie jest rysa na karcie, to jest moment, kiedy kończy się jeden fragment folii ozdobnej, tak i zaczyna się kolejny. Oczywiście nie da się dostać black label, czyli najwyższej oceny z print line'em, ale print line de facto nie jest błędem. Ja, ponieważ budowałem ten model, żeby był bardzo krytyczny, uznałem, że hej, bierz to jako, jako wadę i to było jako dwie kreski, tak, jako dwa, dwie wady na, na karcie i ta powierzchnia została oceniona jako siedem i pół i to jest przesunięcie o dwa, bo te rysy są printline'em, nie są rysami de facto i zostały przez Becketta ocenione pozytywnie, tak? Ta karta, jeżeli chodzi o ją powierzchnię, jej powierzchnię została oceniona na dziewięć i pół, odchylenie minus dwa. Jest krytycznie, ale za bardzo. I to jest pierwszy znak, który już daje dużo do myślenia, to znaczy powierzchnia i ocena powierzchni karty musi być trochę poprawiona, już po tej karcie to widać. I tu uwaga, spoiler, to się będzie przejawiać również dalej. Ocena ostateczna, jeżeli chodzi o Astraję, osiem i pół i tak się nastawialiśmy, dostaliśmy dziewięć i pół, czyli przesunięcie w dół ostatecznej oceny o minus jeden. To jest trochę za dużo, ale pozwala nam to wyciągnąć wnioski. Kolejna karta jest nie mniejszym zaskoczeniem niż Jokic dla mnie. A nawet z mojej perspe-, perspektywy może być nawet większym zaskoczeniem. I o-, oczywiście są to czarne oczy węża LeBron James osiem i pół, to już widzicie. Dlaczego to jest dla mnie tak duże zaskoczenie? Ponieważ ta karta, jak większość Originsów, jest trochę podrapana. Wyciągnięta z pudełka już była dość podrapana. Yy, I ja myślałem, że ta ocena powyżej ośmiu jest w ogóle niemożliwa do, do dostania. Już abstrahując od tego, co pokazuje Astraea, teraz przejdźmy do tego właśnie, co, co, co było, a co jest. Centering tej karty Astraea oceniła na osiem i pół, natomiast Beckett na dziewięć i pół. Przesunięcie minus jeden, niedopuszczalne. Corners siedem i pół, Beckett osiem i pół. Też przesunięcie zbyt duże. Krawędzie osiem, Beckett osiem i pół i tutaj powiedzmy mamy jakąś zgodność, ale znowu powierzchnia. Yy, według Becketta w tej karcie mamy powierzchnię dziewięć, natomiast jeżeli chodzi o Astraję siedem i pół. Yy, I jest to zbyt krytyczne podejście o aż dwa punkty, co w ostatecznym rozrachunku dało wynik siedem i pół w Astrai i osiem i pół w Becketcie, czyli przesunięcie finalnej oceny o jeden. Daje do myślenia. I może część z Was myśli sobie, dobra, już tych przesunięć jest za dużo, to znaczy minus dwa, minus jeden to jest duże przesunięcie. Tak, to jest dosyć dużo. Mnie pociesza fakt, że są to przesunięcia w dół. To znaczy system jest krytyczny, zbyt krytyczny. Po dwóch pierwszych kartach widać, że trzeba, no, zrobić tak, żeby Astraea była mniej radykalna od Becketta. <laughs> Albo mniej radykalna od swojej wersji numer jeden, żeby być bliżej Becketta. Tak prawidłowo powinniśmy to nazwać. Kolejna karta. Karta, która została oceniona właściwie tak, jak myśleliśmy, że będzie oceniona, czyli mamy tutaj LeBrona Jamesa, Fast Break Prizm, Red w limicie do stu. I jak widzicie, centering ten, tej karty został oceniony tak samo, dziewięć i pół, dziewięć i pół. Jeżeli chodzi o krawędzie, tu mamy pierwszy przypadek, w którym zostały one ocenione lepiej niż w rzeczywistości, bo krawędzie według Becketta to jest osiem i pół, według Astrai dziewięć. I czy one zasługują na tak niską ocenę, patrząc na to, jak została oceniona ta karta, że one mają takie same y, rożki y, jak, jak w tym przypadku ta karta? Y, no nie powiedziałbym, no ale biorę to takie, jakie jest i, i to jest ważne, ważne, ważny wniosek. Y, krawędzie dziewięć, Astraea, Beckett dziewięć, mamy to samo, ostateczna ocena dziewięć i dziewięć. I tutaj warto to powiedzieć. To, że ocena ostateczna jest zgodna, czyli jest dziewięć do dziewięciu, nas na tym etapie okej, buduje, ale to ostatecznie nas nie zadawala. To znaczy te oceny muszą być w bardzo małym odchyleniu. Tak nie chciałbym, właściwie chciałbym, żeby w każdym z tych, w każdej z tych kategorii było równa się. Jeżeli chodzi o tę kartę, o, o Fast Breaka LeBrona, to tu wyszło to dobrze, to znaczy odchylenie jest nie większe niż zero przecinek pięć w jedną albo w drugą stronę. I mówimy tutaj o dwóch parametrach. Więc ostatecznie ta karta została oceniona w podobny sposób. I to jest ciekawostka, bo dwie pierwsze karty, Jokic i Snake Eyesy, zostały ocenione inaczej przez Astraję i inaczej przez Becketta, chociaż ostateczna ocena nie jest tak daleko od siebie, a ta karta została oceniona dobrze i to też daje do myślenia. Wnioski na koniec. Ogólnie rzecz biorąc, było cięcie, bo trochę się zamotałem. <laughs> Jestem trochę zmęczony wczoraj z Julką i psami mieliśmy no ponad cztery i pół godziny spaceru po górach, więc dzisiaj jesteśmy trochę zmęczeni, ale tak w pozytywny sposób, dlatego też postanowiłem nagrać dzisiaj film. I oczywiście jak teraz nagrywałem ten, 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 tę, tę poprawkę, to nie włączyłem nagrywania, więc nagrywam to jeszcze raz. Dzieje się ogólnie rzecz biorąc. W każdym razie wracamy do tematu, ponieważ przed nami karta NetMarvels LeBrona do dziesięciu. I jest to, jak już widzicie na ekranie, karta, która została wzorowo oceniona. Centering dziewięć do dziewięciu, Corners dziewięć do dziewięciu, Edges dziewięć do dziewięciu, małe przesunięcie o minus zero przecinek pięć, jeżeli chodzi o powierzchnię, o Surface, Astraea dziewięć, Beckett dziewięć i pół, ocena finalna dziewięć. I ogólnie rzecz biorąc, do takiego poziomu dążymy, to znaczy wszystkie karty, które będziemy wysyłać, które chcemy oceniać, powinny być w takim przedziale, to znaczy odchylenie o zero przecinek pięć w kategorii jednej, maksymalnie dwóch i ocena, która jest zgodna, to znaczy ta karta, ta karta została oceniona przez nas praktycznie tak samo, jak zrobił to Beckett. I to jest właśnie ta, wiecie, jedna jaskółka, która pokazuje, no okej, Fast Break też był dobry, że idziemy w dobrym kierunku. I co więcej, wiemy, co trzeba poprawić. Zaraz wam tutaj dam podsumowanie, żeby zrobić to lepiej. No i dobrze, została jeszcze jedna karta. Karta dla mnie najważniejsza, czyli LeBron James Backstage Pass z Premium Stocka dziewiętnaście dwadzieścia One of One, Black One of One. I jak już widzieliście, dostała ocenę dziewięć. To jest ocena bardzo dobra, ale to, co mnie zaskoczyło, i to jest właściwie największe zaskoczenie dla mnie, to to, jak blisko ta karta była od oceny dziewięć i pół, jest dla mnie zaskakujące. Ja, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, liczyłem na to, że to będzie dziewiątka i że jak to będzie dziewiątka, to będę bardzo szczęśliwy. I jestem szczęśliwy. Cieszę się z tej oceny, ale zobaczcie, co się stało. Centering tej karty Astraea uznała, że to będzie dziewięć i pół, Beckett, że jest to dziewięć, przesunięcie o zero przecinek pięć w górę. Ale to, co się stało później, jest dosyć ciekawe. Ta karta jest jedyną kartą, która do nas wróciła z tego submitu, która dostała jakiekolwiek dziesiątki w swoich kategoriach. I zobaczcie, Corners według Astrai było dziewięć, według Becketta dziesięć.
Edges, krawędzie dziewięć, według Becketta dziesięć. Dwie dziesiątki i dwie dziewiątki. Powierzchnia dziewięć równa się dziewięć, ostateczna ocena dziewięć i dziewięć. Tak, gdyby ta karta dostała dziewięć i pół w centeringu albo w powierzchni, to byłaby gold labelem, miałaby dziewięć i pół i to byłoby dla mnie dużym szokiem. I, i w ogóle, że ta karta jest tak wysoko oceniana, jest bardzo pozytywne. Bardzo się z tego cieszę. Jak wiecie, ja ją zgradowałem na potrzeby Astrai i chciałem ją zabezpieczyć, ale te oceny są bardzo dobre. I tutaj też wyszedł pewien wniosek, to znaczy zacząłem się zastanawiać, czy przypadkiem Astraja przez tą swoją taką krytyczną naturę nie uznała, że w ogóle dziesiątek nie ma. Tak? To jest pierwszy wniosek. Właściwie system nie zakładał, że przy tym swoim krytycznym podejściu da jakąś dziewiątkę, no ale tutaj mamy odchylenie o jeden, więc ten pomiar i tak byłby inny, to znaczy byłoby na przykład dziewięć i pół, a nie dziesięć. Wtedy ten pomiar byłby powiedzmy ok, tak jest poniżej granicy dopuszczalności, ale do wniosków zaraz przejdziemy. I teraz, mając te wyniki, mając pierwsze pomiary, które zrobiliśmy Astrają i które dane, które wróciły z Becketta, możemy wyciągnąć konkretne wnioski. Po pierwsze, Astraja jest zbyt krytyczna, więc próg oceny trzeba obniżyć o zero przecinek pięć. Właściwie o zero przecinek osiem, bo jakbyśmy sobie zsumowali wszystkie kategorie, które badaliśmy i zobaczyli, jakie jest odchylenie, to Astraja jest bardziej krytyczna w skali całego badania o zero przecinek osiem w kategoriach wszystkich. Najbardziej krytyczna jest, jeżeli chodzi o badanie powierzchni, więc trzeba ją trochę załagodzić i to jest dobre, to znaczy lepiej w tę stronę, bo system pokazał, że karta dostanie ocenę nie mniejszą niż. Lepiej tak niż, nie wiem, system mówi, że dostaniesz dziesiątkę, dostajesz siódemkę. To by było gorsze rozwiązanie, bo człowiek mógłby się rozczarować. Ale nas to nie zadowala, to znaczy to przesunięcie całej skali o minus zero przecinek osiem jest zbyt duże. Więc co teraz zrobimy? Mamy wyniki, poprawiliśmy system statystyczny, to znaczy pokazaliśmy, hej, tak ocenialiśmy, a de facto są to takie wyniki. Wiadomo, jest to dalej mała, mała grupa badawcza. To znaczy, jakbyśmy przebadali dziesiątki tysięcy kart, wyciągnęlibyśmy wnioski, to one byłyby prawdopodobnie powtarzalne. Na razie mamy zbyt małą grupę, ale już coś wiemy. Więc teraz przygotowuję system w ten sposób, że zrobimy jeszcze lepsze zdjęcia, bez tła, bez cienia, tak? Będziemy poprawiać jakość zdjęć. Zrobimy jeszcze większą rozdzielczość, żeby system miał szansę lepiej ocenić powierzchnię, bo to jest pięta achillesowa tego systemu, ocena powierzchni. Centering bardzo dobrze oceniany. Jeżeli chodzi o rogi, również są rozpoznawane, krawędzie też w miarę dobrze. Najgorzej jest oceniana powierzchnia, znaczy najgorzej.
System ma największe problemy z tym, żeby ocenić, czy coś jest ubytkiem, czy nie jest ubytkiem. Mamy wyniki, mamy poprawiony system. Teraz część urlopu właśnie siedziałem przy systemie, <laughs> przy Astrai i poprawiałem e, widełki, co powinno być jak oceniane. Wygląda na to, że to mamy. To znaczy system został na pewno w jakiś sposób e, dokarmiony, poprawiony. A co z tego będzie, zobaczymy w październiku, ponieważ przygotuję e, kolejne karty do wysyłki, wyślemy je i zobaczymy, czy jesteśmy bliżej prawdy. Teraz wyszło, że system myli się o zero przecinek osiem in minus w skali całego badania. Jeżeli zejdziemy do minus zero przecinek pięć albo najlepiej do zera, chociaż w to wątpię, to znaczy, że idziemy w dobrym kierunku. Wnioski są takie, że system już dzisiaj pokazuje, że hej, dostaniesz ocenę nie mniejszą niż. I to jest bardzo fajny wniosek. System nie zawyża. Nie zawyża oceny. Czyli to nie jest tak, że masz kartę, ona jakoś tam wygląda i oj, dziesięć, black label na pewno. Więc to jest pozytywny wniosek. Chciałem być w tym miejscu. Jeżeli uda się teraz zrobić przy kolejnym badaniu, że będziemy jeszcze bliżej tego, jak Beckett ocenia karty, to znaczy, że idziemy w dobrym kierunku. Na pewno poprawię sposób robienia zdjęć, zrobimy większą rozdzielczość i poprawimy trochę kwestię tła i właśnie cienia. I na pewno system już teraz, ten, który jest, będzie oceniał mniej rygorystycznie wszystkie kategorie. Zobaczymy, w którą stronę to się rozwinie. W każdym razie ja z tych wyników jestem zadowolony. I ja przede wszystkim jestem zadowolony z tego, że mamy wyniki. E, mam zabezpieczone karty, one dostały jakieś oceny, ale to trochę dla mnie było wtórne. Ważniejsze jest to, czy system działa poprawnie. No i z tego pięknego miejsca dzisiaj dziękuję wam za uwagę. Jeżeli dotrwaliście do końca, właściwie krótki film, ale fajnie by było, jakbyście zostawili jakiegoś lajka, jakąś, jakiś komentarz, bo to zawsze buduje takie poczucie, że, że robimy coś dobrego, że coś się dzieje, jest, jest fajnie. A jeżeli macie na przykład inne zdanie na temat tego, co tutaj pokazuję, to też dajcie znać. Akurat w tym przypadku chętnie podyskutuję, bo ja również wiem, że tutaj jest dużo miejsc, gdzie godzimy się na jakieś y, półśrodki. Bo prawda jest taka, że powinniśmy te karty, jakbyśmy robili to naukowo, powinniśmy te karty teraz otworzyć z tych slabów, poprawić system i wysłać jeszcze raz. Dlaczego tego nie robię? Bo tutaj odpowiem na to pytanie. Bo system już wie, jak te karty byłyby oceniane. To znaczy czat mógłby mnie teraz powiedzieć, mógłby mi teraz powiedzieć, hej Michał, one byłyby oceniane tak. I wtedy byśmy badali nie to, jak one są realnie ocenione, tylko konsekwencje Becketta. Czy oni zawsze oceniają karty tak samo? A to nie jest mój cel, <laughs> więc od tego, od tego odchodzimy. W ogóle nie ma tego na stole. Więc w kolejnym etapie sprawdzimy, czy system został dobrze doszlifowany. Jeżeli tak, to znaczy, że jesteśmy już naprawdę bardzo blisko, a wydaje mi się, że tak, że po tych zmianach, które teraz nastąpiły, będziemy blisko. Ja ściągnąłem parę kart do Łodzi, czekam na ich dostarczenie. Mamy kilka kart, które chcielibyśmy zgradować, więc myślę, że około dziesięciu kart przygotujemy w kolejnej części do wysyłki. Też wam zrobię film z tego, jak to, jak to zostało przygotowane, jakie były zmiany w systemie.
jak zostały ocenione, a potem jakie wyniki otrzymaliśmy. Także teraz już koniec. <laughs> Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia, do zobaczenia niebawem. Cześć.